No hej, witam Was, pozdrawiam. Zobaczymy, co tam dzisiaj słychać u moich pszczół, ale na zasadzie takiej, że dołożymy im węzę. Przygotowałem, przygotowałem dziesięć ramek z węzą i poszerzymy ten mój ul. Tutaj na dole jest rodnia. Dołożyłem im trzy dni temu półkorpus, bo ten półkorpus, który im dałem na po poprzednim przeglądzie, już zabiły go w jakiejś dużej części miodem, więc montują sobie. Tu im wyciągnę tą listeweczkę, bo widzę, że jest duży teraz koło południa napych pszczołek, pszczółek. Nowa pszczoła się oblatuje tutaj w okolicy ula. No i co? Nie ma się nad czym zastanawiać. Pszczoła teraz chce dużo budować, więc im zapewnimy im taką możliwość. Więc co robimy? Demontujemy im wodę, którą im też daję. Ostatnio zimne dni są, więc pobierają sobie pszczoły z tego mojego słoika wodę. No i cieszę się bardzo, że tak się dzieje. O, tutaj mam orzeszki, które mi się ładnie e, palą, to znaczy kopcą, wytwarzając dym. E, tutaj ostatnio czyściłem im szufladę, bo trzymam jeszcze tą szufladę, ale to później się szufladą na koniec zajmiemy. Zdemontujemy, zdemontujemy bezpośrednio od razu całe te dwa półkorpusy. Tutaj mam kratę odgrodową zamontowaną. Jeden z kolegów pytał mnie, czemu nie dałem kraty. Ano nie dałem. Poczekałem trzy dni, sprawdziłem, co tutaj się wydarzyło. Pszczoły założyły ten półkorpus praktycznie, nie wiem, w dziewięćdziesięciu procentach miodem. No i dokładałem im kolejny półkorpus, żeby sobie miały gdzie przekładać. Dałem im wówczas kratę odgrodową, więc rozłożymy to teraz tutaj, w tym miejscu i powiększymy dolną część, tylko po to, żeby pszczoły zaczęły, bo chcą bardzo silnie budować, budować, odbudowywać węzę, więc im to zapewnimy i to mi pozwoli też, co zrobić? Pozwoli mi wziąć i e, gniazdo wymienić na nowe ramki, żeby, żeby, żeby węza była e, świeża, taka nie, nie ciemna. O, rzucimy sobie tą pszczółkę.
Tu mam kratę odgrodową, jak widzicie. To sobie położę. Uciekaj, pszczółko, od dołu. No i dobra, i teraz możemy wyciągnąć ze dwie, ze trzy ramki po to, żeby tylko i wyłącznie zobaczyć, jaka tam jest kondycja u nich, co się u nich wydarza. Widzicie, że ja też widzę, że jest dosyć sporo pszczoły i to mnie cieszy. Dużo pszczoły, czyli zapewni ogrzewanie dotychczasowej nowej pszczółki, która się tutaj rodzi. No i druga sprawa, że mają, jak to się mówi, po, pożywienie zbierane. No tutaj ładnie to wygląda. Widać, że pszczółka nosi nektar. Pyłek, znaczy na, na nóżkach, żółty. Pozdrawiam cię, szwagier, ty co dużo pyłku odławiasz im z nóg. No tutaj widać, że są czerwone nogi, żółte nogi, czerwone nogi to z kasztana podobno. No tutaj ładnie zaczerwione to wszystko jest. Także matka tutaj nie, mimo że pewnie już ją mam dwa lata, to daje radę. Dzisiaj na zebraniu pszczelarskim będąc, zamówiłem sobie nową matkę i już tak to ma być unasienioną, więc ee, za jakiś tam okres czasu, nie wiem, do miesiąca, myślę, że jak się teraz pogoda poprawi, to podstawię tą nową matkę z nową siłą, nowymi zarodnikami. Także powinno być bardzo dobrze. Ok, co my tu mamy? Tu mamy też, widać ładnie ramkę obłożoną. Szybko spróbujemy to jakoś prze, przerobić. Ciemniejsza ramka. Nieważne czy ciemniejsza, widać, że jest tutaj jest tutaj e, ładnie to wszystko porobione, więc postawmy to tu i wyciągnijmy tą ramkę i włóżmy ją tutaj w zamian. Szwagra pytałem, powiedział mi, żeby wymieniać im ramki na zmianę. Jedna ramka pszczoły, jedna ramka węzy. Więc włożyliśmy im tutaj jedną ramkę pszczoły. To będą miały jedną ramkę węzy. Jedna ramka pszczoły, jedna ramka węzy. W ten oto sposób pszczółki nie będą siedzieć bezczynnie i grać w karty, bo one chcą silnie coś budować, no to niech mają. Niech se budują.
I tak wymienimy pół gniazda. Wymienimy pół gniazda na węzę. Widać, że ramki są ładnie obłożone. Pięknie. Tutaj jest, tutaj jest miseczka, ale jest pusta. Tutaj jest pewnie czerw trutowy. Tutaj nie ma tam za bardzo co do oglądania. Też widać, że jest założone w miarę możliwości. Jak ubywa im pokarmu, to matka tam czerwi. Dobra, wkładamy. Nie studzimy tak w ten sposób tej pszczoły. No dzisiaj nie jest ciepło za bardzo. Znaczy jak jest słonko, to nawet jest super przyjemnie, żeby można było się nawet i poopalać. Dobra, wyciągnijmy im tą rameczkę i zobaczmy, co tam słychać. Też jest widać ładnie obłożona rameczka. No, tutaj też jest mnóstwo pszczółki. Druga strona. Ok, dobra, i teraz wyciągniemy kolejną ramkę z węzą i włożymy tutaj do góry. Czyli pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Z każdym dniem, z tego co patrzyłem na pogodę, ma być cieplej. Może po jednym, jeden stopień dziennie cieplej, więc nie powinno pszczółką być nic. Wiadomo, jeszcze chłodniejsze są noce, ale to też pewnie już z czasem minie. No, a ja wyciągam w tym momencie kolejną rameczkę. Ok. No i tutaj mamy taką świeższą ramkę, widać. Tutaj też jest ładnie czerw położony. Tak.